Witam was bardzo serdecznie w 17 chyba odcineczku Sun Extreme Randomizer Nuzlocke. Drodzy Państwo, jest bardzo późno. 21:51. Ja jutro o 5:30 wstaję, ale bajerancko, ale super. Przejdźmy do team recapu. Nic się nie zmieniło. Włączam przyspieszenie, włączam F9 i jedziemy. Glon, nasz Espeon, Aura Serenifera, sami widzicie, Boże, Dziam Dziam, nasz Nosepass, który jest coraz potężniejszy. Naomi, nasza Golduck, dalej jest Pierd Dusknoir, z Happy Hourem, bardzo ważna rzecz. Król parkietu, a.k.a. Węgorz Eelektross. I na samym końcu Kujkujka, nasz Ferrothorn. I z taką oto drużyną ruszam dalej. Jeżeli ktoś chce doczytać movesety, to proszę sobie cofnąć. Ja nie mam czasu na pierdoły, jestem zajęty, dobrze? Okej. I nie mam absolutnie pojęcia, pewnie mam iść tutaj. O, wiedziałem. Ogólnie, pisaliście mi, że chyba jest jeszcze przede mną jedna wyspa, więc super, sukces. Jesteśmy w ponad połowie gry, ale ja chcę już być na końcu gry. I ktoś tam napisał, właściwie to ty już na siłę robisz te odcinki. Tak, troszeczkę. Nie powiem, już coraz bardziej tak... Nie wiem, po prostu ta gra jest nudna. <laughs> Nie ma co się oszukiwać, ale jestem zdeterminowany, żeby to dokończyć i będzie wszystko tip-topik, superek. Ej, fajne, jasne miejsce, ale monitory bardzo niepraktyczne. Mamy w pracy jeden monitor, który właśnie wyświetla wszystkie kolory poza czerwonym, więc praca na nim jest absolutnie tragiczna. Ej, tam był galariański Slowpoke, tam jest ten jak mu tam, nie Koperaża, tylko ten inny. Ta kujkujka taka inna z tego, elektryczna. Nie pamiętam nazwy z Galar, to jest wszystko zapowiedź tak naprawdę. A Pikachu to jest zapowiedź, nie wiem, Pikacza po prostu, bo tak. O, się okazuje, że są rodzeństwem! O, co? Jaki plot twist! Jesteście rodziną. Jakie to jest modne ostatnio? Biorąc pod uwagę Gwiezdne Wojny, to jest bardzo, bardzo, bardzo modne. Nagle się okazuje, że wszyscy są rodziną. Co za przypadek! Już dawno embargo na spoilery spadło, <laughs> jeżeli chodzi o Star Wars, więc spoko. Mam 0 FPS. Zobaczymy na jak długo.
<laughs> Wow! Nie powiem, to było mocne, podobnie jak to, co się teraz wydarzy, czyli otwarcie portalu do Urtla Wormholu. <laughs> Otwarcie portalu do Urtla Wormholu. Nie wiem, nie potrafię wypowiadania słów. O, to ten. Nie pamiętam. Buzzwole. Kokos taki wielki. Koks. <laughs> Chciałem powiedzieć. O Boże, no generalnie ta Lusamine zrobiła duże kuku wszystkim, ale pamiętajcie, jest noc, nikt nic nie zauważył, wszyscy śpią, a jak się obudzą, to już to będzie zamknięte, bo zdążymy przed pójściem spać dzisiaj. Kuźwa, ile mi zostało czasu w ogóle? Do pobudki. Ile mi zostało czasu do pobudki? 7,5 godziny. Boże, ja muszę skończyć nagrywanie tego odcinka. Będę musiał jutro go zmontować jakimś cudem jeszcze, pierdzielę. Bo nagrywam to w poniedziałek, a odcinek wlatuje w środę. O, to ten, co nas uratował na początku gry. Ten przereklamowany, ale fajny przynajmniej. Tapu w Czoko. Ale super. W ogóle dlaczego ten gościu sobie łazi w nocy poszukać pomocy? Ej, ja jestem po całym dniu pracy, dobrze? Mam prawo być trochę zmęczony. Bo wczoraj miałem w ogóle... Nie, czekajcie, jakby to ująć? Kilka dni temu, przedwczoraj to było. Przedwczoraj pracowałem... Dzień wcześniej też. Od 16 do północy. Przedwczoraj też od 16 do północy. Uwaga, skończyłem zatem o 12 w nocy. Zacząłem wczoraj o 12 w południe i skończyłem o 12 w nocy. Dzisiaj znowu zacząłem o 12 w południe. Skończyłem o 20. A jutro zaczynam o 7. Ale będzie fajnie. Ale będzie super zabawa. Dobra, mamy Madziarnę. Pani Madziarno. Mam na panią fajną kontrę. O ile oczywiście First Impression. Żyjemy. Ale by było groźne, jakbym został wtedy tamtym Pokemonem, czyli Espeonem. Play Rough robi dużo, ale myślę, że zrobię trochę więcej. O! Nie robię jej nic. Ale beka! <laughs> Jak ja mam to wygrać? Super Potion nie wystarczy. Poproszę Hyper Potion. Wycof. Predictions. Ale obstawiam, że nie ma nic z tego Skarmorego, więc robimy D-Dance i będzie setupik i Aqua Tailek i będzie fajnie. Niestety T-Wave. Nie bawimy się w szybkość, bardziej w atak, więc aż tak mnie to nie boli. Gdyby nie fakt, że on się setupuje, on będzie bardzo szybkim Skarmorym. Ma T-Bolt.
Na szczęście robi bardzo mało. <laughs> To jest naprawdę dobrze wyszkolony Skarmory. Dobra, jesteśmy plus... A, musimy być plus 4. T-Bolt robi trochę dużo. Panie T-Bolcie, pojaw się pan... Nie wiem, chciałem powiedzieć, że na kanale T-Volta, ale się coś ten... Nie pykło mi, nie pykł mi żart. No sorry, nie zawsze można być komikiem, pokemonikiem. Aqua Tail! Dalej jestem wolniejszy. To jest bardzo szybki Skarmory. Bardzo szybka Skarmory. Rapidash. Shiny Rapidash. Chciałem powiedzieć, że galariański, ale nie jest galariański. Wyprzedzamy w końcu. Bye bye, Rapidaszek. <laughs> Bardzo dobrze. Dustox. Dustox to jest pok, na którym mogę zostać, żeby się wyleczyć. Super Potion. Tym się podleczymy. Zobaczymy, co się stanie. Sludge Wave. No, powiedzmy, że zaatakował mnie... Znaczy, zużyło prawie tyle samo, co sobie wyleczyłem, więc jest okej. Nie tak źle. 48 level Kujkujka. Madziarna, dajesz. Dajesz, Madziarno? Madziorna. Bondziorna. Gówno. Hex. Uuuu! <laughs> Dobra, patrzcie teraz. Wleci paraliż i ja jej nie zabiję, albo będzie mniej niż Magnitude 6. O, nieważne. <laughs> Ja już byłem gotów podjąć to ryzyko, żeby było ciekawiej. A tu nie, Naomi pokazała, że chce być z nami, dalej nam pomagać, współdziałać. <gasps> Mega Pinsirek? Bardzo byłbym wdzięczny, gdyby emulator nie mówił mi brzydkich słów, jak na przykład... Nie zrozumieliście tego, ja też bym tego nie zrozumiał. No nic, tak to już jest, jak się... Uuu, co tak dużo robisz damage'u, halo? Nie pomagasz. Naomi, nie pomagasz. On żyje dalej. <laughs> Jebaniec. Oj, myślałem, że nie przeklnę w tym odcinku, tak się troszeczkę pilnowałem, ale nie udało się. Oj, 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 ja teraz nie ryzykuję. Nie, nie, nie. Nie kiedy mamy do czynienia z Pinsirem, który ma +1 w obu defach i może mieć zaraz +3 w ataku. <laughs> Nie robimy tak. Nie robimy. Aqua Tail. Dziękuję. <laughs> To było łatwe. To było bardzo łatwe.
Naomi generalnie z 3DS-em robi robotę, nie powiem, że nie. Mógłbym się teraz o nią mógłbym o nią zadbać w tej chwili, kliknąć care, ale nie kliknąłem, bo wali mi ta opcja i wisi również ta opcja. Normalnie bym wstał i wam pomachał tą opcją, ale nie zrobię tego, bo nie mogę mówić takich głupich rzeczy. Czy ta matka się teleportuje, czy ona znika, czy ona się pojawia? Ona jest hologramem tak naprawdę jak Luke w ósmej części. Uuu! Wszystko jest ze sobą powiązane. Co za przypadek. Czy to jest Kosmoeg? Kosmoem. Kosmog to był, a to jest Kosmoem. Nebi się zmienił, ale beka. A później będzie jeszcze większy. Będzie gryzł ludzi, bo będzie lwem. Spoiler. Ej, czuję, jakbym był pierdolnięty. <laughs> Ale co ja mogę? Ta gra ogłupia. Ogłupia. Jak chcecie, to wam nagram w ogóle jakąś inną grę. Mogę zagrać w ten... W jakąś grę z Pegasusa, jak chcecie. Będzie ciekawie. <laughs> Dajcie znać, czy chcecie gry z Pegasusa. O, podleczonko, super. Bo miałem w ogóle taki pomysł kiedyś i co ciekawe, nawet mam do niego grafikę. Pokazałbym wam ją, ale nie chce mi się tego montować. Nie będę miał czasu tego zmontować nawet w ten sposób. Czy mam stąd wyjść? Czy ja mam tam zagadać z tamtą typiarą znowu? <gasps> Dawaj to. Dobrze. W każdym razie był pomysł na tydzień z Pegasusem. I do pomysłu nie doszło w końcu. Teraz też nie dojdzie, bo mamy Soul Link, a Soul Link ma być regularnie, więc nie będę w poniedziałek wam wrzucał dwóch odcinków, dwóch filmów. Ale był pomysł, żeby zagrać w parę gier z Pegasusa, tak powiedzmy, że tydzień i na każdą z tych gier nagrywam na przykład przez godzinę albo nawet dłużej i po prostu sobie oglądacie, jak próbuję to przejść. I każdego dnia inna gra. Na przykład oczywiście klasyki jak Contra, Mario, ale nie tylko. <laughs> Także jakieś inne pewne produkcje, bo miałem tam w zanadrzu co nieco. Takie naprawdę... O! Super, nic to nie zmienia. Takie naprawdę fajne produkcje. I chyba pierwszy raz mówię to oficjalnie na nagraniu albo gdziekolwiek, że miałem taki pomysł, ale się nie ziścił jeszcze. Być może siedzę trochę za bardzo z prawej strony. Mogłem być trochę nierówno, jak gówno. Nie, ja jestem spizgany już za bardzo, nie. Już jest źle, jest bardzo źle. Muszę dokończyć jak najszybciej ten odcinek. Najwyżej nie dostaniecie długiego, dostaniecie, mam nadzieję, mniej niż 20 minut. Dobra, gdzie ja jestem zobowiązany teraz? Dalej tutaj.
To znaczy gdzie? Tutaj. Tu? Lab Area? To chyba jest miejsce, gdzie jeszcze mnie nie było. Jednak byłem. Ale nie wiem, czy to tutaj. Chyba nie. Absolutnie nie wiem, w które miejsce mam iść, bo nie czytam tych... <laughs> Boże, nie wiem, czy jest ktoś na przykład na polskim... Nie, nie mogę zaczynać mówić takich rzeczy. Tu już byłem chwilę temu, prawda? A może nie. Gdzie jest ten ultra, ten... Tralala. Panu Urtla Wormholu. <laughs> Proszę się odnaleźć. Bo jak nie, to ja się stąd teleportuję. Nie ma. Nigdzie nie ma. Idziemy do doków. Zobaczymy, co się stanie w dokach. Chyba naplułem sobie. <laughs> Ja znalazłem. Easy. No tak, jestem ready to go. Gościu. Oczywiście, że jestem gotów. Nowa wyspa. Ale fajnie. Pony Island. I tu mogę podobno gdzieś ewoluować Jam Jama. Ale nie chcę. O nie, jest Nosepassem i on zostanie Nosepassem do końca swoich dni. Bo jest wspaniałym pokiem i ja tego nie zmienię. Nie ma takiej opcji. On zostanie Nosepassem, choćby nie wiem co. Możecie robić arty, bo to jest największy koks, jakiego mieliśmy w tym projekcie. I zasługuje na dużo artów. Możesz już skończyć do mnie Już? Dobra, Seafolk Village, tak? To jest nowa lokacja? Zapiszmy. Tak, Seafolk Village, tu jeszcze nie łapali. Village? Village. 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 Czy mogę sobie popłynąć gdzieś? Użyć Laprasa? Czemu nie mogę? Chcę tu złapać Pokemona. Wejdziemy do środka. Zagadamy ze Snubbullem. Ten pan też wygląda jak Snubbull. To jednak nie on. To idziemy na lewo. Bo tam widzę już też szmaciurę i zaraz mi się znowu włączy cutscenka. Jakieś nie wiadomo co, ale chciałbym... Peli Peli. A, fajnie. Peli Peli. Już. Jak mi nic nie dasz, to skończ do mnie rozmawiać. Okej. Okej. Dobra. <laughs> Nie mam ani Magmara, ani Elektobaza, ale warto było. Wait, wait, co?
Ale fajna gra. Nie ma co. Ale super, super gra. Meganium! Znowu, znowu, fajnie. Dobra, Gilgar. <laughs> Gilgarek. Gilgar. Bo ten. Bo jest teraz śmieszniej, jak go nazwę inaczej niż Gigrar. I ma ruchy Glaciate, Glaciate, Shadow Claw, Giga Drain i Leech Life. Swivel, nawet nie mam pojęcia, co to robi. Zaraz. Panie Gilgarze. A, dobra, czyli nie da się go uśpić. To jest nawet fajne. I Dusk Ball, zabiorę chętnie. To jest dobry pok. Bardzo dobry pok. Warto było zagadać z randomową osobą. Pytanie, czy mamy w razie czego... No mamy kujkujkę już roślinną. Zresztą, Boże, ile można Meganiuma też używać, nie? Ale fajna sprawa, dostaliśmy poka. Czuję dobrze, warto było, warto. I nie wiem, co dalej. Nie wiem, co dalej. Oczywiście tu jakiś ten z tymi peli-peli. To jest ten sam gość, jak nic. Nie, to nie jest ten sam. Ale też ma Pelipera. Co jest? Tak daleko w tej grze mnie jeszcze nie było. Ja nie widziałem w ogóle nawet jej zakończenia. Wiem tylko, że przez ten ultra wormhole się przelatuje z perspektywy trzeciej osoby, tak się leci na wprost, patrzymy zza pleców postaci. To jest bajera w ogóle, ale nie wiem. Czy dostanę od ciebie Magmara? Zjem wielkie nudle! Czy ja naprawdę mam teraz symulator jedzenia nudli, kurwa? Nie mogę wziąć ani gryza więcej. Dostałem hard scale za to, że się nażarłem jak świnia. Ej, dostałem też Zygarde Cube'a. Znaczy tego małego tego. Tego cosia, nie wiem. Czuję, jakby mi wibrował telefon, ale chyba mi nie wibruje. Panie telefonie. No nie, nie wibruje. Nie wibruje telefonik. Za to możemy wejść tu. I mamy wreszcie normalne pokazanie. Ile można. Powolutku będziemy się zbliżać ku końcowi tego odcinka. Sorry, jeżeli jest za krótki, ale ja... Śmieć. Ale ogólnie nie mam zbyt dużo czasu do nagrywki. Już mówiłem wam to. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli nic mi przeciwko, nic za złe, ani nic. No bo ej, co ja mogę? Przejdziemy sobie szybciutko tę cutscenkę. Złapiemy jeszcze, miejmy nadzieję, jakiegoś fajnego poka.
I chyba nic więcej. Co to za miejsce? Co to za lokacja? Pony Wilds. I w Pony Wilds możemy złapać Pokemona. I będzie to <laughs>
Shinx. <laughs> To jest najbardziej randomowy Pokémon, jakiego mogę sobie wyobrazić. Więc jako że jest noc, użyjemy Dusk Balla. I Shinx będzie niesamowitym dodatkiem potencjalnym do naszej drużyny. Witamy szanownego Shinxa. Jako że kojarzy mi się to ze Sfinksem, to cię nazwę Otis. Otis, mój skryba, czyli facet od Shinxowania. Oczywiście nie sprawdziłem nic o nim, nic, żadnej informacji, więc fajnie. Ale ja bym chciał jeszcze się przejść na inną drogę. Pytanie, czy mogę się przejść jeszcze na inną drogę. Tak, żeby mnie ta pani nie zobaczyła. Stary dureń! <laughs> Stary dureń. Czy to będzie kolejny Mega Pinsir? Ile można? Ile można? Ja się pytam. Ile można? <laughs> Mamy Zing Zap w razie czego? Jest to w rzeczy samej Mega Pinsir. Oh boy. Fell Stinger. X-Scissor. O Jezus Maria! Zostanę po prostu, bo nie mam specjalnego wyboru. To był kryt. Wait. Wystarczająco dużo. 101 HP będzie. Tak jest. Wiecie co? Ja sobie użyję Steam Eruption. Jeżeli wleci Burn, to mi będzie łatwiej. Gówniana gra, Boże. Na wszelki wypadek Hyper Potion, bo nigdy nie wiadomo. Ja po prostu chciałem jednego poka złapać. Chciałem po prostu jednego poka złapać. Robimy Zing Zapek i to będzie koniec z tym oto Mega Pinsirem. Dziam, dziameczek, dobrze, dobrze, dobrze. A to jest bestyjka, pięknie, pięknie, cudowny pok. Absolutnie cudowny. Boże, niech mi nikt nigdy więcej nie powie, że Nosepass jest chujowy. Niech mi nikt nigdy tego nie powie, naprawdę. Weźmiemy kujkujkę na początek. Tamci niech sobie siedzą w tle. Chillują sobie gdzieś. I bardzo, bardzo, bardzo bym chciał tę nową lokację zobaczyć. Może tak zrobię. Pewnie i tak się tutaj nie dostanę. Będę musiał normalnie iść zgodnie z fabułą. Jakiś inny bullshit. Dobra, walić to. Podlecimy sobie, żeby nie było, że wpadnę na kogokolwiek. Polecę tutaj. Wejdę do Poké Center, zobaczymy złapanego Poka i na tym skończymy odcinek. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Chociaż było krótko, to chwilowo nawet w miarę emocjonująco. Zwłaszcza, że mamy dwa nowe poki, a jednego nawet nie znamy. Panie Shinxie, co pan ciekawego masz?
Boostowanie special ataku, podczas gdy jesteś bardziej na atak. No jakby okej. Flame Burst, Helping Hand, Volt Switch i Blaze Kick. Panie Otisie, gdyby mnie interesowało wzięcie pana do drużyny, załóżmy, to jeszcze nie jest oficjalne, co by było, gdybyś pan dostał sobie troszeczkę levelków? Mogę to zrobić? Panie Otisie, załóżmy, że jesteś na... O, Burn Up. Ale nie wiem, czy ja wtedy, czy to w ogóle zadziała ten ruch, bo nie jestem w ogóle ognisty, więc darujemy sobie. A w ogóle Burn Up, genialny ruch. Podobają mi się bardzo ruchy, które zmieniają nasze typy. To jest kokosik sprawa. Jest i Luxio. Pytanie, czy pan Luxio ma jakąś genialną abilitkę? Bo jeżeli nie, to walić go i ewoluujemy dalej. Ha! Oho. Panie Luxio, zobaczmy, co będzie później. Po tej ewolucji, po zmianie w najwyższą formę, przytrzymałem S. <laughs> O! Warto było przytrzymać S! Dzień dobry, panie Woodhammerze. Co pana tutaj do mnie przywołując bierze? <laughs> Panie Woodhammerze, dzień doberek. Dzień doberek. Luxray. Luxray. Dobrze, panie Otisie. Słucham pana. Gui. Nie najgorzej. Kurde, sam nie wiem. Eelektross ma więcej ataku, ale z drugiej strony to ten jest jeszcze niedolewelowany. Korci mnie. Bardzo mnie korci. Więc dajcie znać, co sądzicie. Wolicie Luxraya czy Eelektrossa? Ja jestem za obydwoma. Znaczy jeden z nich, wiadomo. Nie mam nic przeciwko jednemu ani drugiemu, ale Luxray ma potencjał. Wow. Nie wiedziałem, że da się sortować w ten sposób. Dla pewności dodamy mu levele, żeby miał ten 40, powiedzmy 8. Zobaczymy, czy się jeszcze czegoś nauczy. Może tak. Spoiler nie. <laughs> Nie nauczy się. Ale zobaczmy jego atak w tej chwili. A tu jest zapisane 124, podczas gdy tamten miał 123 albo 5.
125 kontra 124. No, jak uważacie? To jest praktycznie wymiana jednego i tego samego Pokemona. Więc póki co nic nie zmieniamy na layoutie. Jeśli chcecie zobaczyć Luxraya w drużynie naszego Otisa, to napiszcie. Ja to wezmę na pewno pod uwagę. Oczywiście piszcie w komentarzach pod tym odcinkiem, nie na Discordzie, nie na Facebooku, żeby nie było spoilerów. Także no, pilnować mi się tam. A póki co dziękuję serdecznie za oglądanie tego krótkiego, ale treściwego materiału. Do zobaczenia w następnym odcinku już w sobotę o 15 na tym kanale. Także trzymajcie się. Bye bye!